Do Nysy przybyliśmy bardzo późnym wieczorem. Na ulicach i placu przed stacją panowała ogromna wrzawa ludzka. Do naszego wagonu przybliżali się jacyś ludzie. Nagle otwierają się drzwi i pada rozkaz. Wychodzić! Kiedy zobaczyliśmy tę masę, której zamiarem było dręczyć nas i mordować, nikt nie chciał wagonu opuścić, lecz przemocą wyrzucono nas stamtąd. Przed dworcem stały ciężarówki, które odwieźć nas miały do jednego z fortów. Kiedy opuszczaliśmy wagon, ludzie ze stojącej masy rzucali się na nas, ażeby nas dręczyć i bić. Wśród okropności i boleści dotarliśmy i szybko wskakiwaliśmy do środka. Kilku osobom szło to ciężko. Jeden chłop, starszy i korpulentny, nie potrafił się wspiąć, a czekający nieopodal motłoch już chciał go zabić. Ja i brat mój, Paweł, zeskoczyliśmy prędko na ziemię i w okamgnieniu wrzuciliśmy go do środka, ratując mu życie. Na aucie musieliśmy się wszyscy pokłaść na podłogę, a jadący z nami policjanci zaczęli po nas z całej mocy deptać i bić nas szablami, kolbami karabinów. Zmasakrowani, krwią oblani i zbici. Dojechaliśmy do fortu.
Do szeregu stawajcie jak najprędzej sam. Nieprzyjaciel już blisko, oto stoi tam. Do ręki broń, na ładownicę dłoń, a szabla w bok przypięta niech daje brzeg. Niech bębny wydają do bitwy bliski głos, by nas nie uprzedził nieprzyjacielski cios. Do Boga westchnąć, nieprzyjaciela ciąć, a teraz batalion do bitwy rusz. Ni groźliwych kul deszcze, ni dzid gęsty las, choć grożą przelaniem krwi, nie ustraszą nas. Bo z nami Bóg, nic nie dokaże wróg. Z ufnością postępujmy, bo z nami Bóg. A jeżeli nas trafi nieszczęśliwy los, bez rozkazu Boga nie spadnie z głowy włos. To śmierć sławna, boć rzecz nasza prawna, więc dajmy radziej życie dla ojczyzny.